Siema, to właścicielka tego kanału. Oznajmię wam parę nowości co do filmów na moim profilu. Iguana Maric na moim kanale zaprezentowała swoje covery takie jak In meinem Leben, który zaśpiewała, gdy była w dość wielkim kryzysie, 99 Luftballons, gdy żegnała się z niepowodzeniem, lub piosenkę Dziś mnie kochaj. Ten cover został utworzony, gdy miała ochotę spróbować czegoś znacznie innego. Oraz Nie liczę godzin i lat, czego akurat uczyła się na pewną uroczystość. Iguana Maric utworzyła także swoją dwuminutową piosenkę Denkst du, które do tej pory obejrzało 38 osób. Niestety Iguana Maric porzuciła muzykę, by prowadzić ze swoją przyjaciółką Esfadorą bloga. Na moim kanale można odnaleźć jeden odcinek Wiewióreczki, lecz został on wstawiony 5 miesięcy temu, a został obejrzany zaledwie 7 razy. Więc zdecydowałam nie kontaktować się dalej z osobą, która nagrywa Wiewióreczkę, gdyż nie miało to w ogóle sensu. Iguana i Esfadora podbiły świat filmikiem o szkole, w którym krytykowały edukację i nauczanie. Podbiły świat, ponieważ został obejrzany 437 razy, za co ja w ich imieniu dziękuję. Drugim odcinkiem, mniej znanym, była krytyka Lundka, Dody i Joli Rutowicz. Więcej filmików nie nagrały. Kazały tylko przekazać wielkie podziękowania za obejrzenie ich. Jupiter i Mars to dwie rodziny utworzone z gry The Sims 3. Zostały utworzone dwa odcinki i zwiastun filmu. Film niestety skapitulował. Sara Web Show to film, który oglądają najbardziej mieszkańcy Niemiec. Sara odżywa, gdyż 2 tygodnie temu wstawiła nowy odcinek, który został obejrzany 18 razy. Znacznie więcej niż odcinek pierwszy. Sara Web Show odżywa na nowo. Dziękuję i zapraszam do obejrzenia jej następnych odcinków. Oczywiście, jeżeli znacie język niemiecki.
Mój kanał znalazł nową gwiazdę, która podbija serca widzów swoimi coverami, z czego bardzo się cieszę. Tymczasowo jest znana z coverów Piąty Bieg, Niewiele Ci Mogę Dać oraz Nur das Eine. Do tej pory kryje się pod nazwą Nieznany Artysta. Rozmawiałam już z nią o podaniu jakiejś innej nazwy, gdyż na YouTube funkcjonuje wiele osób pod tą nazwą. Zapraszam do oglądania jej coverów na moim kanale. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w najnowszych wiadomościach, co się dzieje na moim kanale. Cześć!
Every year of my life.